W tej części poradnika zajmiemy się stylizacją tekstu, czyli tym, jak tekst ma wyglądać. Do dyspozycji mamy znaczniki oraz makra. Na początku pokażę Wam, jak wykorzystać znaczniki do stylizacji tekstu. Nagłówki tworzymy korzystając ze znaku hashtag. Ilość użytych hashtagów oznacza określony poziom nagłówka. Do dyspozycji mamy sześć poziomów nagłówków, gdzie nagłówek pierwszego poziomu jest najważniejszy i największy, a nagłówek szóstego poziomu jest najmniejszy i najmniej ważny. Zobaczmy to na przykładzie. Wprowadzę kilka poziomów nagłówków i zobaczmy. Nagłówek pierwszego poziomu tworzymy przez użycie jednego hashtagu, nagłówek drugiego poziomu przez użycie dwóch hashtagów, nagłówek trzeciego poziomu przez użycie trzech hashtagów, no i tak dalej, aż do nagłówka szóstego poziomu, gdzie musimy użyć aż sześciu hashtagów. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Nagłówek pierwszego poziomu jest najważniejszy, ma największy rozmiar. Nagłówek szóstego poziomu jest najmniejszy. Nagłówki używamy również do tytułów i podtytułów. Najczęściej będziecie korzystać tylko z trzech pierwszych poziomów nagłówków i jest to w pełni wystarczające. Znaczniki stylu służą na przykład do pogrubienia lub pochylenia tekstu. Zobaczcie na przykład. W celu pogrubienia tekstu używamy dwóch znaków gwiazdki. Wprowadzamy tekst i kończymy znowu dwiema gwiazdkami. Gwiazdki wyznaczają miejsce, w którym rozpoczynamy oraz kończymy pogrubienie tekstu. Pochylenie i inne efekty uzyskujemy dokładnie na tej samej zasadzie. Wykorzystujemy tylko inne znaki. W celu zastosowania pochylenia tekstu, czyli tak zwanej kursywy, wprowadzamy dwa znaki prawego ukośnika, tekst oraz znowu dwa znaki prawego ukośnika. Znaczniki stylu można ze sobą łączyć, na przykład w celu uzyskania efektu pogrubionego i pochylonego tekstu. Należy jednak pamiętać, że wpisujemy je symetrycznie. Zobaczcie na przykładzie. Wprowadzam dwie gwiazdki, wprowadzam dwa znaki prawego ukośnika, tekst i symetrycznie znowu dwa znaki prawego ukośnika i dwie gwiazdki. Dodam jeszcze separator, czyli linię poziomą oddzielającą wizualnie jedną część od drugiej. Aby uzyskać efekt separatora, wprowadzam trzy minusy.
Zobaczcie, jak to będzie wyglądało po uruchomieniu. Teraz pokażę Wam, jak używać makr. Jednak zanim zaczniemy, odpowiedzmy sobie na pytanie, czym jest makro. Makro to przygotowany dla nas kod, który służy do osiągania różnych rezultatów, między innymi zmiany sposobu wyświetlania tekstu. Makro zazwyczaj składa się z właściwości, na przykład kolor tekstu, wartości, na przykład niebieski, i elementu, do którego ma zostać zastosowany efekt. Zobaczcie efekt po uruchomieniu. Pełną listę makr służących do stylizacji tekstu wraz z ich opisem i przykładami możecie znaleźć w poradniku.